No, a on mówi, że on nic nie zostawi, to są problemy, mówi. Się wytnie w drodze, to gmina będzie, zaraz ludzie będą psioczyć. No co? No.
Oni z Tobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali z sobą,
Trzeba, mamo, trzeba pójść słupem, przebijając się w prawo po prostu.
Ja nie padnę teraz przyjdź, mocą jak błogosławiony, słowa Twoje za mnie syn. Bóg niech będzie uwielbiony, niech zadrży ziemia zagra ruch, bo nic nad Boga i cóż jak Bóg. Niech zadrży ziemia zagra ruch, bo nic nad Boga i cóż jak Bóg.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. Aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i żeś Ty ich umiłował tak, jak mnie umiłowałeś.
Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem. I oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich.
Je leur ai donné la gloire que tu m'as donnée, pour qu'ils soient un comme nous sommes un, moi en eux et toi en moi, afin qu'ils soient parfaits dans l'unité et que le monde reconnaisse que tu m'as envoyé et que tu les aimais comme tu m'as aimé. Père, ce que tu m'as donné, je veux que là où je suis, ils aussi soient avec moi, afin qu'ils contemplent ma gloire que tu m'as donnée, parce que tu m'as aimé avant la fondation.